Witajcie, młodzieży.
Co on powiedział?
Witajcie młodzieży, siema.
No, hej.
Jak macie na imię?
Krystian.
Krystian. A twój kolega?
Mów.
Janek.
Janek oraz Krystian. Dobrze, jesteście braćmi?
Nie.
Nie.
Nie jesteście braćmi, jesteście kolegami, tak?
Tak.
Powiedzcie, czy chcielibyście poznać swoją przyszłość? Czy chcielibyście zaufać kartom Tarota i temu, co za chwilę wam powiem?
No.
Wiem, że to na początku dla tak młodych ludzi, nieświadomych jeszcze, zagubionych owieczek tak naprawdę jak wy, może to dość niewiele znaczyć, natomiast chcę, żebyście wiedzieli, że tarot od 25 lat jest w 90% przypadków sprawdzony. A więc to, co za chwilę usłyszycie, usłyszy w zasadzie jeden z was, bo niestety mogę was powróżyć, ponieważ nie chcę po prostu marnować więcej waszego czasu, gdyż obstawiam, że i tak nie będziecie wierzyli w to, co za chwilę usłyszycie. Natomiast są też inne osoby, które chcę troszeczkę uświadomić i żeby poznały prawdę o sobie, nie?
Mhm.
Dobrze, czy któryś z was chciałby usłyszeć, co na jego...
Krystian.
Ja mogę usłyszeć.
Janusz, dobrze. Janku, powiedz mi, ile masz lat, zanim zaczniemy?
Ja mam 15.
15, dobrze. Janek, słuchaj, powiedz mi jeszcze jakieś twoje małe życzenie, jakiś plan, jakiś być może twój cel, twoje marzenie.
Jaki jest mój cel?
Mhm.
Żeby dostać, w sumie to zbieram na motor, więc jakby żeby uzbierać na ten motor.
Dobrze, dobrze. Janek, okej, zbierasz na motor, super, w porządku. Każdy cel jest ważny w życiu, nie? Jakby cele są właśnie po to, żeby je realizować, żeby nas motywować.
Mhm.
A więc za chwilę wybiorę dla ciebie 5 kart. To jest jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta. I spośród tych 5 kart w środku są zapisane twoja przyszłość, twoje poczynania, to co za chwilę będzie się działo, za chwilę, po prostu w najbliższej przyszłości, w twoich planach a propos tego motora. Dobrze, karta numer 1. Głupiec. Niestety, Janku, powiem ci, że głupiec nie jest to dobra karta. Choć w zależności od tego, jak to zainterpretujesz. Głupiec to osoba, która szuka czegoś nowego. Zaczyna jakąś wędrówkę w swoim życiu. Jest osobą młodą przede wszystkim i osobą, która tak naprawdę dopiero wchodzi na swoją drogę życia. Chcę, żebyś wiedział, że głupiec to też osoba nieodpowiedzialna, a z tym właśnie wiąże się posiadanie motoru. Karta numer 2. Cztery kielichy. Cztery kielichy.
Mhm.
Wiesz, co to oznacza?
Nie możesz jechać motorem po czterech kielichach.
Nie wiem szczerze.
Nie możesz jechać po czterech kielichach motorem, gdyż tylko głupiec by tak zrobił. Jeżeli kiedykolwiek wsiądziesz pod wpływem alkoholu do motoru, chcę, żebyś wiedział, że... I tutaj pojawia się trzecia karta. Królowa kielichów. Spotkasz się z burdel mamą po prostu. Królowa kielichów, burdel mama. Burdel mama to... <laughs>
<laughs>
Burdel mało.
Mushroom, 5 złotych. Przestań macać karty i cenzurę
Przepraszam.
Nic się nie stało.
zmizaj karakanie.
Królowa kielichów to mama wszystkich kielichów, jak mówi sama oczywiście nazwa tej karty. Królowa kielichów to pani Żaneta, pani Żaneta z Orlenu. Jeżeli kiedykolwiek pod wpływem alkoholu zjawisz się na jakiejś stacji CPN i zobaczysz ją za ladą, to będzie ci się tam ładować jak stary Nokia. Przez 2 dni do końca. No i karta numer 4. Wieża. Tak jest. Wiesz, po czym będzie wspinała się pani z Zalady? Po twojej wieży. Po twojej wieży. Coraz to do góry. No i prawdopodobnie będzie to piramida finansowa, chłopcze, a więc... Oj, to jest ciężki los. Głupiec, cztery kielichy, królowa kielichów i wieża. Masakra. Boję się, co przyniesie piąta karta, ale zobaczmy. Paź mieczy. Niestety. Czeka cię smutny, przekorny los. Będziesz niewolnikiem tak naprawdę alimentów, czyli jednak królowa kielichów zwycięży nad tobą, nad twoją psychiką, nad twoją przyszłością. Chcę, żebyś wiedział, że to może być ciężkie. Nie wsiadaj może za ten motor. Może nie powinieneś. Może to uratuje ci w jakiś sposób życie, a może nie tyle co uratuje, a odmieni. Pamiętaj, to twój los, los jest w twoich rękach, ale niech te znaki będą dla ciebie symbolem, niech te znaki prowadzą cię w tych najbliższych miesiącach. Trzymaj się, hej.
Mhm. Dziękuję.